Największa trudność, jaką zauważyłem w relacjach z kobietami wśród mężczyzn, to jest nieakceptowanie rzeczywistości. Ostatnio otrzymałem komentarz od jednego z moich czytelników na blogu, który możesz sobie przeczytać. Teraz w tej chwili jest to najnowszy komentarz, który zapytał się mnie, co zrobić, jeżeli dziewczyna powiedziała mu, że nie chce teraz związku, że nie chce być teraz z nikim w związku. Więc prawda jest taka, że gdy kobieta tak mówi, to ona nie chce być z tobą w związku. I faceci mają problem, aby to zrozumieć, bo myślą, że skoro tak bardzo im się kobieta podoba, to ona musi też docenić to, że im się podoba. I nie akceptują rzeczywistości. Ja mu odpisałem, aby nie tracił na nią czasu i zmienił obiekt zainteresowań, ponieważ ona nie jest zainteresowana. I posłuchaj, jaki komentarz ostatecznie otrzymałem. Komentarz czytelnika. O tym, że ona nie chce z nikim być, nie mówi tylko mi, ale także swoim przyjaciółkom. Więc chyba tu nie chodzi o to, że mnie nie chce, a naprawdę tak jest, że nie chce z nikim być. No chyba, że jest lesbijką i dlatego gada też tak przyjaciółkom, że nie chce z nikim być. Jak widać, autor tego komentarza jest kompletnie zagubiony, wierzy w każde słowo kobiety i nie zdaje sobie sprawy z tego, że ta dziewczyna nie jest nim kompletnie zainteresowana. I to, co chcę ci powiedzieć i przekazać w tym, to jest fakt, że kobiety mają różne powody, dla których nie chcą być z tobą. I teraz dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet chce mieć jakiegoś chłopaka, chce być w związku i jest na to gotowa. Gdy spotka mężczyznę, który jej się naprawdę podoba. Czyli teraz może ci kobieta mówić, że nie chce z nikim być. A za tydzień zobaczysz, że jest na randce z jakimś facetem, a za kilka tygodni będzie już w związku. <laughs> Więc to zależy wszystko od zainteresowania dziewczyny. Więc nie próbuj zrozumieć kobiet, tylko odczytuj rzeczywistość. Zdarza się czasami tak, że poznałeś dziewczynę, później spotkałeś się z nią, być może nawet ją pocałowałeś i nagle ona przepada. Po którejś randce, po czwartej, piątej, ósmej randce ona znika, odwołuje spotkania. Więc teraz nie jesteś po to, aby być terapeutą kobiecym i dochodzić do tego, czy ona tak się zachowuje, ponieważ ktoś ukradł jej samochód, a może zmarła jej babcia, a może wyrzucili ją z pracy, a może ma słabszy dzień i nic jej się nie chce. To nie jest ważne. To nie jest ważne, dlaczego kobieta nie chce się z tobą spotkać, ok? I nie próbuj tego zrozumieć, bo nic ci to nie da. Liczy się tylko i wyłącznie to, że ona nie chce przyjść na spotkanie. Co możesz zrobić? Możesz po pierwsze sprawdzić, czy zrobiłeś wszystko dobrze. Czyli masz moje materiały, wiesz, jak być atrakcyjnym i wiesz, jak randkować z kobietą. Jesteś pewny siebie, zabawny, opanowany i stanowisz dla kobiety wyzwanie. Nie popełniłeś żadnych kardynalnych błędów.
Więc jeżeli kobieta znika z twojego życia po kilku spotkaniach, to nie była od początku tobą zainteresowana i chodziła na randki sobie dla zabawy. I to jest jedno z największych odkryć, jakie znalazłem na temat relacji damsko-męskich, że kobiety, które mają ujemne zainteresowanie, czyli nie są tak naprawdę zainteresowane, to one zrobią dwie rzeczy. Albo zupełnie cię oleją i nie będą chciały mieć z tobą nic wspólnego, albo będą się z tobą spotykać z braku lepszych opcji, aby się nie nudzić, aby nie siedzieć samej w domu. Najbardziej niebezpieczne jest to, że takie kobiety nieraz wchodzą w związek z mężczyzną, który im się tak naprawdę nie podoba. Więc do mnie wypisują nieraz czytelnicy albo widzowie na YouTube i piszą mi, bo ja znam takie przypadki, że jakaś para się zeszła. Bo ja znam taki przypadek, gdzie mężczyzna przez dwa lata biegał za kobietą, wyznawał jej miłość, byli przyjaciółmi i później zostali parą. I już chodzą ze sobą przez dwa lata. Jeszcze inny pisze mi, że obraca się wśród kobiet, ponieważ ma dwie piękne siostry i od wielu lat zauważa to, że kobiety zachowują się w sposób niesystematyczny. Czyli raz chcą się spotkać, potem nie chcą się spotkać, odwołują spotkanie, przekładają spotkanie i że to jest zupełnie normalne. I mają one jakichś chłopaków. Więc teraz ta rewolucyjna prawda, którą chcę ci przekazać, jest taka, że związek mężczyzny i kobiety nie oznacza, że ona jest nim zainteresowana. Zwróć uwagę, ile jest małżeństw. Bardzo często małżeństwo naszych rodziców jest przykładem takiego małżeństwa, w którym kobieta nie jest szczęśliwa, w którym mężczyzna nie przejawia atrakcyjnych cech charakteru, o których się tutaj uczymy, a jednak nadal są razem. Jeżeli spojrzysz na młodszą grupę ludzi, którzy są w wieku powiedzmy osiemnaście do trzydziestu lat, to tam również zdarzają się związki, w których kobieta jest z jakimś facetem, żeby po prostu mieć chłopaka, bo jej się nie chciało być samej. Więc sam fakt, że ona z nim jest, nie oznacza, że to, co zrobił ten facet, działa. Albo nie oznacza, że on jest z nią szczęśliwy, ani że ona jest z nim szczęśliwa. Więc, drogi słuchaczu, jedyną osobą, którą możesz zmienić i na którą masz wpływ, to jesteś ty sam. I ty możesz tylko ustawić swój związek najlepiej, jak tylko jest to możliwe i być w nim szczęśliwym oraz mieć stuprocentowy wgląd na to, co się dzieje w twoim związku i być w nim szczęśliwym, tak? Natomiast nie możesz wejść do związku swojego kolegi, swojego przyjaciela, swojego znajomego, czy do kogokolwiek, kto zachowuje się, jakby byli w szczęśliwym związku, ponieważ nie masz bladego pojęcia, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami. Nie możesz tego sprawdzić, czy ta para jest szczęśliwa, czy nie, bo każdy w towarzystwie zachowuje się tak, jakby był szczęśliwą parą. Podsumowując, niesystematyczne zainteresowanie kobiety To jest tak naprawdę brak zainteresowania. Polega to na tym, że kobiety nie lubią być same. Nie lubią, kiedy nie mają żadnej uwagi od innych mężczyzn, kiedy nikt za nimi nie biega. Kiedy nie mają jakiegoś przejściowego chłopaka. Wiele dziewczyn ulega presji społecznej i chcą być z kimkolwiek. Więc jeżeli kobieta spotyka się z tobą, przytula się, całuje cię i śmieje się. Następnie nie chce się spotkać. Następnie dzwoni do ciebie i chce się spotkać. Następnie na spotkaniu jest marudna i nie ekscytuje się tym wszystkim i nie cieszy się z tego, że jest z tobą na spotkaniu. Później znowu zmienia termin spotkania i odwleka go w czasie. I później pojawiają się kolejne problemy w takiej relacji. I prawda jest taka, że taka kobieta tylko marnuje twój czas i chce być z kimkolwiek. Więc jeżeli ten widz w komentarzach pisze mi, że on jeszcze nigdy nie spotkał kobiety, która by się zachowywała tak, jak on by chciał, czyli byłaby naprawdę zainteresowała i spełniała te wszystkie kroki w znajomości poprawnie, o których się tutaj uczymy, to znaczy, że on najwyraźniej robi coś nie tak. Albo nie poznał jeszcze kobiety, która jest nim naprawdę zainteresowana. <laughs> Okej? I mężczyznom jest to bardzo trudno pojąć, ponieważ myślą właśnie tak jednotorowo, że skoro są razem w związku, to jest sukces. Udało im się. Są razem. Wow! Pytanie tylko, jakiej to jest jakości. A tego już się tak łatwo nie da sprawdzić. Bo masz wpływ tylko i wyłącznie na swój własny związek. I ja ci życzę z całego serca, abyś miał kobietę, która będzie cię pragnąć i której zainteresowanie będziesz pielęgnował przez kolejne czterdzieści pięćdziesiąt lat. I będziecie oboje się starać o siebie. Natomiast nie życzę ci kobiety, która będzie cię traktowała jak swojego chłopca na posyłki i jako zapchaj dziurę, żeby być z kimkolwiek. Ponieważ najczęściej to się prędzej czy później kończy rozstaniem i zranieniem. Dlaczego? <laughs> Ponieważ od początku niczego nie było. Tylko ona z braku innych opcji weszła w związek, co jest bardzo szkodliwe, ale niestety nikt o tym nie mówi. Nawet ci wszyscy artyści podrywu mają podejście, że skoro już tą kobietę uwiodłeś albo wszedłeś z nią w związek, to że wtedy już jest sukces i jesteście razem. Nie, sukces nie jest aż tak łatwy. Witamy w rzeczywistości. Sukces to jest związek, w którym kobieta cię pragnie. Szczerze. Ok? I tego ci życzę.